Who are you?
I am Steve.
Cześć, siema widzowie, dzisiaj witam was w trochę innym filmie. Będę mówił moim zdaniem, że moim zdaniem film pewnie za półtora miesiąca, czyli może być całkiem inna, bo wiecie, jeszcze nic nie wiadomo, ale dostaliśmy dwa zwiastuny, jeden gdzieś w listopadzie, a drugi 4 września, 7 miesięcy przed premierą, no to więc jaka może być fabuła filmu Minecraft The Movie? Oczywiście pomijając to, że ten film dla fanów Minecrafta może się okazać czymś jak Super Mario Bros. 93 dla fanów Mario. Ale może za 30 lat fani dostaną wreszcie to, co będą chcieli. Ale dobra, mniejsza. Biorąc to pod uwagę, oba zwiastuny, nasi bohaterowie mogą trafić do tego naszego świata. Odpowiedź A, dokładnie przez portal dlatego, że wiecie, się pokłócą i będą musieli się jakoś, no, tę całą fabułę dobrze, wiecie, no, być tą rodzinką, czy to dobrze tymi znajomymi, którzy nie są znajomymi, bo do końca nie wiem, kim oni będą. Ale wiecie, sama fabuła, wiecie, trafienie jest dość takie, no, nietypowe, ale też mam jeszcze drugą wersję, czyli że po prostu będą chcieli zagrać w Minecrafta, albo przykładowo tylko ten młody, no bo widać, że to nie, że on pierwszy trafi, to że do tego po prostu on trafi, albo będą chcieli wybrać 5 losowych ludzi na przykład, żeby ratować świat Minecrafta. Są takie trzy wersje. I przejdźmy do wersji pierwszej. Sama fabuła w wersji pierwszej będzie taka moim zdaniem, bo to będzie bo to fabuła będzie sama w sobie w wersji pierwszej obracała się wokół tego, że ta nasza rodzinka trafi do tego miasta, znaczy do Minecrafta, przez to, że jak wiecie, oni po prostu, wiecie, się nie lubią za bardzo, będą musieli się jakoś dogadać, coś to się poprzednio i przez to po prostu będą musieli właśnie trafić do świata Minecrafta, żeby się dobrze dogadać, żeby stać się tą familią. Jak wiecie, będą musieli po prostu przez kłótnię, tam było w aucie, w której tam widziałem w klipach. No i trafią tam przez to. Właśnie portal ich wcześniej gdzieś w połowie drogi. Sorry, że tak dość szczątkowo opowiadam, ale jak wiecie, dopiero nie mam wywalone w ten film, ale robię to dla kontentu, powiem wprost. Ale widzę się, zostaw suba i lajka po więcej. No to dobra, trafiają tam, jak wiecie, wratują.
Ten młody pierwszy wlatuje, z tego co było widać na zwiastunie. I wtedy właśnie trafiają tam i będą musieli się dogadać, ale pierw jeszcze będą musieli się dogadać, gdzie może być gościu, który może ich uratować z tego świata. Cała fabuła będzie się opierała wokół tego, że będą musieli znaleźć jakiś tam skarb lub pokonać tego smoka, jak było w grze, ale ja mam takie pojęcie o grze jak, nie wiem, jak Miezio, da mi się, jak Igor Menzin, o czymkolwiek z gier, dobra? Tak Igor Menzin o czymkolwiek z gier, mam pojęcie o tym, to jakby sobie powiedzieć mi śmiało w komentarzach. No i właśnie będą musieli znaleźć ten skarb, bo w fabuła pierwsza jest ten skarb. No i właśnie fabuła pierwsza będzie się obracała tak, dlatego, bo wiecie, muszą się dogadać jako rodzina, spotkają Steve'a. Steve opowie im swoją historię w skrócie, po tym kurda krosty, jak widzieliście na samym wstępie. No i właśnie dlatego ta fabuła może być taka, wiecie, dość ciekawa. No i właśnie dlatego ta fabuła może być taka ciekawa, bo jak wiecie, wersja filmowa Minecrafta też, znaczy ten skarb to może być, ten skarb to co nie wiem, co może być właśnie z Minecrafta, ale tam, że coś ze świata Minecrafta, bo ja mam blade pojęcie o Minecrafcie, ale właśnie wtedy będą go szukać, TP, szukają go po różnych wioskach, między innymi tam są ci, nie wiem, co to jest, ale to tacy dziwni ludzie. Co tak przysięga z tą pierwszą fabułą. I właśnie ci dziwni ludzie będą chcieli ich, wiecie, co zrobić z nimi i żeby nie pozwalać tak kiedyś to mówić. Będą chcieli przed nimi uciekać. No, jak wiadomo, cała fabuła filmu Minecraft jest dość nietypowa, ale fajnie było, gdyby najdziwniejsze było to, że nagle w połowie filmu albo pod sam koniec się okaże, że Steve jest zły, Steve chce zaatakować ludzkość. Taka jest było we wszystkich trzech fabułach, które obstawiam. Jak Steve, jak wiecie, zaatakuje ludzkość, to było dość nieźle. Taki właśnie, wiecie, dziwny gościu chce zaatakować świat. Nie mam za bardzo tej pierwszej w ogóle zbytnio po prostu tego i cała odcinka będzie musiała, wiecie, się dogadać. Przypomnę na przykład, że wiecie, będą chcieli razem pokonać dzięki jakimś tam mistycznym, wiecie, mocom i tak właśnie zrobią ze Steve'em. No, i właśnie dokładnie taki. Chciałbym, żeby było pierwsza fabuła, przynajmniej to, co tak na razie wymyśliłem. Teraz pora fabułę numer 2, proszę Państwa. Fabuła numer 2 ma być o tym, że Cała rodzinka, jak wiecie, ma być ściśnięta dokładnie przez to, że młody chciał zagrać, wiecie, w grę. No i przypadkowo właśnie tam dlatego trafiają, po jakieś tam, nie wiem, czym to może być, ale ta fabuła dokładnie taka sama jak w pierwszej fabule, przynajmniej z tym, co wymyśliłem. Teraz pora na fabułę numer 3. Fabuła numer 3 według mnie może być taka, otóż cała ta rodzinka, jak wiecie, znaczy to nie jest rodzinka w tej trzeciej fabule, bo generalnie Steve, jeszcze na przykład kilka innych ludzi mogą mieć w planach. Otóż ta rodzinka nie jest rodzinką, bo ona ma być wyssana właśnie przez portal, ale to będzie 5 różnych osób, czy tam 4, nie wiem, dokładnie się nie przyjrzałem. I właśnie oni mają być tymi, no, gościami, którzy mają pokonać mityczną bestię albo ratować świat. Nie wiem jaką, bo ja w Minecrafta co nie, bardzo nie grałem i przekazuję wam to przez cały film. Ale dosłownie najlepiej by było, gdyby tak się właśnie okazało, że oni mają razem pokonać tego kogoś i oni razem pokonają i Steve przy okazji będzie, wiecie, tą osobą, która zawsze im pomoże. Nie wiem. Jak mam generalnie bardziej to pokazać, ale to tyle. Dziękuję wam za to, zostawiajcie suby, lajki, po więcej.